Patrzymy gdzieś, lecz każdy w swoją stronę.
Witam. Dziś odwiedzimy magiczny świat mądrych maluchów. Zapraszam.
Mądry maluch.
Daj górę, muzyka jest naj, więc bierz co chcesz.
Daj dół, Bo talent masz, więc się ponieś.
Talent masz, więc weź się powieś?
Bo talent masz, więc się ponieść mu dasz.
A więc się ponieść mu dasz. No szkoda, zaczynało się dobrze.
Ktoś przysiadł w kącie. Nie odzywa się, ale to chyba pan metronom.
Pan metronom uporządkuje.
Gdyby Łysy z Brazzers był przedmiotem, to byłby tym metronomem.
A może średnie tempo zada ci.
Umiesz śpiewać?
Tak, jednocześnie tańcząc breakdance. Pokazałbym, ale się właśnie zesrałem. No w sumie Cobain po heroinie śpiewał niewiele wyraźniej.
Umiesz grać na instrumencie?
W tym wieku tylko grzechotką o łeb.
Są różne rodzaje muzyki.
Zabawne w jazzie jest to,
Że nie da się go słuchać.
Ten rodzaj muzyki nazywamy muzyką klasyczną. Muzyka klasyczna różni się od jazzu, bo gra się w niej muzykę napisaną przez kompozytora.
Ale ten chłopiec nie chce być dyrygentem, tylko raperem nawijającym o dziwkach i felgach. I nie mówię tego dlatego, że jest czarnoskóry, tylko dlatego, że ma kocie ruchy.
Ten rodzaj muzyki to country. Muzyka country pochodzi ze Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Tak, to ten kraj, do którego twój pradziadek przypłynął totalnie z własnej woli.
Ten rodzaj muzyki to rock and roll.
Właściwie dlaczego do prezentacji takich gatunków jak country czy rock and roll wybrali czarnoskórego chłopca? To tak jakby hip-hop prezentował Azjata, a grindcore pani kadetka.
Gitara elektryczna i perkusja to ważne instrumenty w rock and rollu.
Oczywiście jak zwykle basistów wszyscy mają w dupie.
rytm to równomiernie powtarzające się uderzenia, podobne do bicia twojego serca.
Albo twojego taty jak jest wypity.
Porozmawiajmy o instrumentach dętych. To jest klarnet.
Przynajmniej wiemy, jakiej orientacji będzie ten chłopiec. No i żartuję, bardzo dużo osób heteroseksualnych lubi klarnet.
Ale połyskuje!
Popatrzcie, on dmie w ustnik waltorni i naciska wentyle.
Zamiast brać dopalacze i wybijać szyby w budach z kepsem, jak normalny nastolatek. Szpie.
Kiedy melodia jest szybka lub wolna, możemy powiedzieć, że ma różne tempo.
Można śpiewać w wolnym tempie albo w tempie szybkim.
Czy możecie zademonstrować dźwięki ciche i głośne?
Głośno!
Najlepszy dubbing ever!
Głośno!
Możecie sami zrobić sobie instrument strunowy w domu. Najpierw znajdźcie pudełko po butach.
Dzieci w Aleppo to muszą znaleźć buty.
Najpierw usłyszeliśmy perkusję. Teraz przyłączyła się gitara. Teraz banjo. I wreszcie mandolina.
A bas?
Ten instrument pochodzi z Peru. Posłuchajcie, jaki wydaje ciekawy dźwięk, kiedy przesuwamy po nim pałeczką.
Nie podpuszczajcie mnie.
To jest trójkąt.
A gdzie dwóch pedofilów? Piekło mnie pochłonie. Ale serio, gdzie dwóch pedofilów? I kamera?
Głośno!
Jaką piosenkę lubicie śpiewać najbardziej?
I to będzie pytanie dla was. Tak całkiem serio, gdybyście mieli wybrać jedną najważniejszą, najbardziej ukochaną piosenkę, jaka by ona była? Ja bym chyba wybrał Freebird albo cokolwiek Cypisa.
Głosem można naśladować wiele innych dźwięków. Spróbujcie szczekać jak pies.
Mieliście szczekać jak pies! Poproszę prawo jazdy, tutaj nie wolno pić piwa. Fajnego macie psa, ale lepiej idźcie z nim do weterynarza.
A czy potraficie naśladować kota?
Po prostu miejcie wszystko w dupie.
A teraz posłuchajmy, jaki odgłos wydaje słoń.
Słonie to neonaziści? Trzeba ich powstrzymać, zanim zagazują sześć milionów tchórzofretek. To nie jest słoń, tylko walnięcie szota.
Kozy!
Hej, czy wiecie, jakie to zwierzęta?
Nieładnie mówić o kobietach zwierzęta.
On karmi kucyka.
A ty karmiłeś już dzisiaj kucyka?
Oto rodzina goryli. Większość goryli jest czarna.
Czytaj, większość goryli ma przy sobie klamkę. To już koniec tej fascynującej przygody w świecie mądrych maluchów. Dzięki temu odcinkowi znamy prawdę o słoniach.
Głośno!
Żymy gdzieś, lecz każdy w swoją stronę.
O, ogłoszenia parafialne! Ktoś sobie życzy historię wszechświata według niekrytego krytyka z dedykacją oraz autografem? Piszcie na niekrytykrytyk małpa gmail kropka com. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. YouTube ostatnio trochę szaleje i wiem, że wielu z Was odkliknęła się subskrypcja. Także jeżeli chcecie być informowani o moich nowych filmach, to subskrybujcie mój kanał i pamiętajcie, żeby kliknąć ten cholerny dzwoneczek. To na dzisiaj tyle. Buja!
Wczoraj było jeszcze rajem, odchodzi daleko.